Dobra, widzowie, i już jesteśmy. I uwaga, uwaga, oto lecimy na słoneczne szyby. Mam nadzieję, że się nie wywala. Zabij to miejsce. Zawsze przegrałem. Uwielbiam to parę razy. Nikogo tu nie ma chyba. To mi się wydawało. To ja chowam. Nie wiem, czy dobra, biorę tą pompę. Mimo wszystko biorę ten soczek. Widzowie. Dobra. Koleżanka leży. Co, kwiatki nie są, to koleżanka. Muszę leżeć. O, Jezu, dużo jest jest. Zesrałem. Ej, ale. Poczekaj, sobie soczek wypiję. O! Lec? Okej, jednak tak ktoś jest. Ja za bardzo chcę. Więc. Muszę sobie przemienić. Tu, tu, tu. To jest w ogóle ciemno. Nie, zmisowałem. Zmisowałem pompę najgorzej. Nie wiem, że mogę im plecy zrobić. Serio, jeszcze.
Tą dziwną. O, dostał. Przecież tak to dostał przecież. Nie wiem, o co chodzi. Co jest? Tak nie pojęcia. No to jest ten. Dobra, to nie leży. Coś też leczy. Wyszedł? Nie, dobra, to do wycięcia. Nic nie widzieliście. Nic nie było? Jeszcze raz. Do wycięcia, do wycięcia. O Boże. Aż mnie zabolało, aż mnie wykręciło w środku, co ja robiłem przed chwilą. Co robiłem, widzowie? Coś mi wolił. Jeszcze zamiast tego czekania. Widzimy się już w treningu się. Dobra, widzowie, jesteśmy. I znowu na Ałanie. Zmieniamy miejscówkę. A czemu nie? A chyba będzie się ciekawie, widzę. No ja chyba nie muszę już nic mówić, to co się wydarzyło, to było po prostu coś, co nie mogło się nigdy wydarzyć.
Teraz zagramy duo. Więc zobacz, znaczy nie zagramy po prostu boksy, widzowie. Boksy, parę boksików i tyle. Ale zanim, widzu, mam dla was <clears throat> 800 fotosów do rozdania. Jak ktoś da łapkę w górę, łapkę w górę trzeba dać oczywiście. Trzeba napisać swój nick z Fortnite'a. Można tylko z Fortnite'a, ale można też z Discorda. Jak będzie z Discorda, to może coś tam się dołoży z innych krajów, na przykład Robloxa albo coś w tym stylu. To może coś tam się znajdzie. Ale to zobaczymy. Ale pamiętaj, to jest tylko jedyna okazja. To jest limitowana okazja. Dokładnie tak. Więc widzu, wysyłaj, wysyłaj, wysyłaj niki z Discorda, z Fortnite'a. No i można zrobić tak darmowo skinka, tak. A my przechodzimy do gry. Dobra, widzowie, jesteśmy już w grze. Jak widać, na załączonym obrazku. Nie jest tak źle. Dobra. Kepciu nie wiedział, co się dzieje. Kepciu zagubiony. To nie ja, to nie ja. To nie ja. Uspokój się. Dobra, jest git na razie, widzowie. Dobra. Ciudzie tak spamem tą konką. Się grać po prostu nie da. To jest moje? Nie jest moje. Pewnie nie wiem, jak to jest serio. A jednak wiem. O, to śmieciu. Moja? Terapatosz. Terapatosz, widzowie. Już. Lec. Top 4.
Jeszcze zostawię na później, widzowie. Top 2. 32. O no, widzowie. No, no. Tak nie może być. Przegrałem. Oczywiście z wami też, widzowie, będę mógł zagrać w boksy, więc lepiej piszcie niki, żeby zgarnąć gifta. Oj, oj, oj. Kolega widzę twardy. Taka pomaka. Muszę daszek postawić. To zamykam. To moje. Manka z tyłu głowy. 80. No, tylko się wyrwę. Dobra. Okej, dobra. W ogóle na kucaka chodzi, więc ja nie wiem, co to był za typek jakiś. Plecy, am. Nie pod którym mam zmianę. Nie pod którym mam zmianę materiału. Zapomniałem. O. To są problemy. Dostał, dostał. Dostał tam, dostał dużo. Top 2. Nie jest ani gościa, ani moje, nie? To jest ciekawe. To jest moje.
O, wygrał ze mną, no widzowie. Niestety, ale dzisiaj nie w formie. Nie w formie, nie w formie. Ostatnia gierka, widzowie. Come on. Nie, nie miałem wyciągniętej pompy. Nie, zostanę. No, come on. Nic nie było, widzowie, nic nie było. Śp. Okej, widzowie. <clears throat> Teraz tak. Zgodnie z naszą umową, to jest umowa oczywiście. Umowa niedługo trwa, więc uwaga, uwaga. Ważny komunikat. Znaczy, no mówię to po raz kolejny, ale no dobra, no nie będzie. Można ze mną zagrać, tylko piszcie niki Fortnite i z Discorda. Z Discorda będzie jeszcze lepiej, bo zbieramy jak najwięcej osób w Fortnite. Jak najwięcej osób w Fortnite i gramy prywatną box PvP. I ten, kto, ja będę spektatował i ten, kto wygra, dostaje ode mnie V-Bucks i macie 5 rund. 5 rund. I są to max, niech będą 6 osób. 6 osób, widzowie. A jak ktoś obejrzał do tego momentu, to bardzo dziękuję. To napiszcie hashtag Fortnite i piszcie swoje niki w komentarzach. No i proszę o subskrypcję oraz łapkę w górę. A my niestety musimy się pożegnać. Siemano.